Każdy człowiek nosi w sobie ból, którego nikt nie widzi. Z uśmiechem na twarzy, ale z ciężarem w sercu. Ukrywamy ból, bo boimy się, że inni go nie zrozumieją. Boimy się, że nas wyśmieją albo oceną. Często ból zaczyna się w dzieciństwie i rośnie razem z nami. Niektóre rany nie goją się latami, więc zakładamy maskę i udajemy, że wszystko jest w porządku. Ukrywamy ból, bo boimy się plotek i ocen. Ludzie myślą, że jesteśmy silni, ale nie widzą walki, którą toczymy codziennie. Nasz ból sprawia, że czujemy się ciężsi, choć nic nie widać. Czasem płaczemy w ciszy, żeby nikt tego nie zauważył. A nocą nasze myśli stają się głośniejsze. Serce chce mówić, ale umysł każe milczeć. Patrzymy w lustro i widzimy człowieka, który udaje siłę, a wewnątrz zbiera się burza. Nie odbieramy telefonów, bo nie mamy siły mówić. Deszcz za oknem przypomina nam o smutku, którego nie umiemy nazwać. Czujemy się słabi, nawet jeśli nikt tego nie widzi. Powoli rozsypujemy się w środku. Czasem wystarczyłaby jedna osoba, która naprawdę słucha. Lęk ściska naszą duszę, ale zamykamy emocje na klucz. Za dużo myśli, za mało spokoju. Boimy się, że nikt nas nie usłyszy. Aż w końcu docieramy do punktu, w którym nie da się dłużej udawać. Ale w ciemności zawsze pojawia się światło. A kiedy akceptujemy swój ból, zaczynamy go leczyć. Rozmowa z kimś bliskim może zmienić wszystko. Powoli wracamy do życia. Ból nie znika od razu, ale z każdym dniem jesteśmy silniejsi.